Witam Cię serdecznie w moim kosmosie, w Rozwiń Skrzydła. Dzisiaj kolejny podcast z serii Praw Wszechświata, a dzisiaj będzie na temat prawa wibracji, również dość istotne jak prawo jedności. Myślę, że wszystkie prawa są istotne i życie według tych praw na pewno, na pewno się zmieni. Zmieni się na lepsze. Kochani, witam Was jeszcze raz. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, że wspieracie, że subskrybujecie mój kosmos. Witam wszystkich nowych i starych bywalców. Cieszę się, cieszę się bardzo, że jesteście. I wysyłam w Waszą stronę mnóstwo pozytywnej energii, radości, spełnienia i czego tylko pragniecie na ten moment i co jest dla Was ważne. I kochani, tak szybciutko trzy moje wdzięczności. Dzisiaj pierwsza moja wdzięczność to jest taka, że dostałam stolik od mojego byłego właściciela. W sumie się przydał do kuchni. No, fajnie, fajnie. To jest moja taka pierwsza wdzięczność. Druga moja wdzięczność jest za to, że jest weekend, że mam wolne, że sobie siedzę z Ajszunią, spędzam czas. No, dzisiaj było bardzo intensywnie. Dużo sprzątania, czyli najmniej ciekawa rzecz dla mnie. A trzecia moja wdzięczność, trzecia moja wdzięczność będzie za słońce i chmury, i wiatr, i wszystkie żywioły, za naturę. No, mega wdzięczności. No dobra. To zaczniemy od tego, że poproszę Cię, abyś na chwilę zamknęła, zamknął oczy. Poczuj, że wszystko, co Cię otacza, jest w ruchu. Nawet to, co wydaje się stałe. Ściana, kamień, powietrze. Drga, faluje, oddycha. Dziś zabieram Cię w podróż głębokości istnienia. Nie przez teorię, ale przez pamięć duszy, bo Ty już wiesz, po prostu zapomniałeś. A teraz przyszedł czas, by sobie przypomnieć. No, tak jak już wspomniałam wcześniej, porozmawiamy sobie o prawie wibracji, o tym, jak wszystko w istnieniu porusza się z określoną częstotliwością, jak te częstotliwości wpływają na nasze życie i jak możemy stać się świadomymi twórcami naszej rzeczywistości. Bo ty jesteś twórcą, ja jestem twórcą. Jesteś duszą, która przypomina sobie, że może wybrać. I nie mówię, że ten wybór jest zawsze łatwy i taki, jakbyśmy chcieli, Bo gdybyśmy wszyscy byli takimi zarąbistymi twórta- twórcami, to wiadomo, to świat byłby <clears throat> piękniejszy. No, ale na to wszystko wiadomo, składają się różne rzeczy. No, ale dobra. Nie będę tutaj zmieniać tematów. Przejdziemy sobie teraz do mistyki i duchowej prawdy. Na początku był dźwięk, była wibracja. W każdym atomie świata, w każdym uderzeniu serca, w każdym liściu drgającym na wietrze żyje rytm. Wibracja jest kodem wszechświata. Twoja dusza to częstotliwość. Zanim przybrała ciało, zanim miała imię, była czystą wibracją. Kiedy jesteś w zgodzie z sobą, czujesz lekkość, przepływ, ciepło, a kiedy jesteś poza sobą, pojawia się chaos, ciężar, napięcie. Mistyczne nauki mówią, to, czym jesteś, rezonuje. I do tego, co rezonuje z tobą, przyciągasz wszechświat. Miłość ma częstotliwość, lęk ma częstotliwość. Wszystko zależy, z której stacji nadawania działasz. E, pamiętam, pamiętam jeszcze siebie kiedyś, mm, gdzie ja miałam całkowicie inną wibrację. Żyłam głównie w takiej irytacji, frustracji, wszystko mnie denerwowało. Wstawałam lewą nogą. W ogóle jak teraz sobie pomyślę o tym, jak można wstać lewą nogą. No <laughs> i no można, kurczę, no można. No, skoro się wstawało, że już człowiek wstaje i na przykład czuje się zdenerwowany, napięty. No, powiem wam, i, i w momencie, gdzie ja oczywiście zaczęłam się zmieniać, zaczęła się zmieniać moja wypra- wibracja, bo ja zaczęłam już od samego początku mm, programować się pozytywnie. Czyli to były takie podstawy dla mnie. Jak najmniej narzekania, jak najwięcej pozytywności, jak najwięcej tych właśnie wysokich wibracji. I powiem wam, no, że to naprawdę działa. I tak każdego za- zachęcam, bo, bo warto, bo wtedy naprawdę życie się dużo może zmienić i to, to, to nie są czary, to jest po prostu coś, co istnieje i no i lepiej żyć w zgodzie z tym prawem. I no tak, no. I teraz chciałabym troszkę powiedzieć mm, na temat nauki.
No bo co to znaczy, że coś wibruje? Hmm. Wyobraź sobie struny gitary. Każda drga z inną prędkością. Słyszysz inne dźwięki. Tak samo jest z energią. Emocje, myśli, przedmioty, kolory czy ciało, wszystko drga. Tylko z różnymi dźwiękami. I właśnie to nazywamy wibracją. No ale dobra, co to znaczy, że o, jest wysoka lub niska wibracja? Też to słyszymy ciągle. O, wibruj wysoko, o, ale ty nisko wibrujesz, nie? No ale o co chodzi? Nie chodzi tutaj właśnie o lepszość czy gorszość. Po prostu chodzi o inne tempo i jakość drgania. Mm, wyso- wysoka wibracja to uczucia takie jak lekkość, radość, miłość, ekscytacja, wdzięczność, mm, pokój, zachwyt, obecność, no i ten taki flow, stan przepływu. Pamiętam ten przepływ, ten stan. To było zaraz po mojej ayahuasce. No. Nigdy chyba tego nie zapomnę i mam, widzę, że wracam do tej przeszłości, do, do mnie, do, do tej mnie, co, co miała ten stan przepływu wtedy, bo było naprawdę mega. I ten stan wróci, ja to wiem, ja to wiem. No i to są stany właśnie, w, w których czujesz się taki rozluźniony, żywy, otwarty. Chce ci się żyć. No, a niska wibracja to uczucia takie jak na przykład wstyd, czy poczucie winy, mm, lęk, złość, smutek, mm, zazdrość, zrezygnowanie. Mm, I to są właśnie stany, w których ciało się napina, oddech jest płytki i wszystko wydaje się takie ciężkie. My jesteśmy tacy ciężcy. Mapa Hawkinsa to system opracowany przez doktora Davida Hawkinsa, psychiatrę i duchowego nauczyciela. Nie wiem, czy go znacie, ale ma fajne książki, polecam. I właśnie on zmierzył poziomy świadomości człowieka w skali od zera do tysiąca, przypisując poszczególnym emocjom określoną częstotliwość. Na przykład wstyd, już wiemy, że wibruje bardzo nisko i on, słuchajcie, jest na poziomie dwudziestu. To jest no, no, no nic, no. Czy, czy lęk? Lęk wibruje na, na, na poziomie setki. Potem mamy odwaga. Odwaga jest chyba jakoś tak na środku, z tego co pamiętam. I to jest granica siły i mocy. Miłość na przykład pięćset. To sobie zobaczcie, miłość pięćset, a na przykład wstyd dwadzieścia, nie?
A oświecenie? No, między siedemset a tysiąc. Nie wiem, kto tam, kto tam jest. Chwalić mi się tutaj <laughs> w komentarzach. No, mm, ale na przykład w fizyce kwantowej jest takie zjawisko znane jako efekt obserwatora i pokazuje, że akt obserwacji może wpływać na zachowanie cząstek elementarnych. Eksperyment podwójnej szczeliny dowodzi, że świadomość obserwatora może zmieniać wyniki. To sugeruje, że rzeczywistość nie jest stała i zależy od energii naszej uwagi i, int- i intencji. I to jest to słynne, co ja zawsze powtarzam, energia podąża za uwagą. Tam, gdzie ty patrzysz, tam się po prostu dzieje kreacja. I to jest, to jest naprawdę warte zapamiętania. I, I to jest banalne, naprawdę. Energia podąża za uwagą. Na czym się skupiasz? Czemu dajesz swoją uwagę? No. Mm. Hej, na przykład ciało. Ciało jako pole energetyczne. Badania biofizyki potwierdzają, że nasze ciało wytwarza pole elektromagnetyczne. E E G i E K G mierzy nie tylko fale mózgowe i rytm serca, ale także ich wibrację i koherencję. Harmonijne pole oznacza zdrowie, chaos oznacza stres i zaburzenia. I tutaj przejdę do takiego japońskiego badacza, nie wiem czy znacie, Masaru Emoto, autor wielu eksperymentów nad wodą. Fotogra- fotografował on kryształy wody, która była wystawiona na słowa, muzykę i emocje. I woda traktowana miłością tworzyła harmonijne, piękne kształty, a woda, którą karmiono agresją, tworzyła formy chaotyczne, brzydkie. I skoro nasze ciało to głównie woda, no to emocje działają na nas tak samo. Każda myśl to informacja. To teraz to sobie wyobraź, że jeżeli, przez, jeżeli ze mnie wypływa mm, ciągle coś negatywnego, czy że ja się karmię jakąś negatywnością, to jaki to ma wpływ na moje ciało? No nie dziwne, że ono jest, nie wiem, napięte, zestresowane, budzi się lewą nogą, mm, czy no różne tam takie. Więc no, warte zapamiętania, bo twoja wibracja jest jak taki sygnał radiowy. Wysyłasz go bez przerwy, a wszechświat odbiera go i odpowiada. Zawsze.
Dobrze, kochani, to teraz w sumie najważniejsze, jak żyć według prawa wibracji. Hmm, myślę, że warto zacząć tutaj dzień od intencji. I nie chodzi o wielkie cele, bo intencja to kierunek twojej energii. I rano, zanim sięgniesz po telefon, zapytaj siebie. A tak by the way, ja nigdy, znaczy już przestałam to robić, że sięgam po telefon. Telefon jest brany do ręki, myślę, nie wiem, od jakichś czterdziestu minut, za jak wstanę, żeby sobie zobaczyć, co tam jest, jakie powiadomienia i tak dalej i tak dalej. I mam go w ręce dwie minuty, trzy. Nie oglądam nic z rana, e, jakichś tam, wiecie, filmików czy rolek. No, no nie. I jest mi z tym lepiej. I właśnie, żeby zapytać siebie, jak chcę się czuć dzisiaj? Jaką jakość wniosę w świat? Na przykład, chcę być dzisiaj obecna, albo chcę kochać bez oczekiwań, czy chcę zauważać piękno, chcę czuć się bezpieczna, czy odważna, czy pełna energii. I, i to są, to są takie fajne, małe, ważne intencje. Fajnie też obserwować swój stan. Możemy oczywiście, jeżeli będziemy o tym pamiętać, to kilka razy dziennie na przykład zatrzymać się i, i poczuć, jaka jest teraz moja wibracja, co czuję, czy jestem blisko siebie. No i oddech, słuchajcie. <sighs> Oddech jako narzędzie. Trzy, cztery głębokie oddechy potrafią zmienić całe twoje pole. Oddech to kanał energii. Ja zauważam, że czasami nie oddycham. <laughs> Naprawdę, że wstrzymuję oddech. Teraz nagrywam i też jadę na wstrzymanym oddechu czasami. <sighs> No, pamiętam kiedyś mi powiedział mnich, ten, u którego byłam, tybetański, ty nie oddychasz, ty nie żyjesz. A ja okej, dzięki. <laughs> Okay. Mówię, fajnie. Ledwo mnie zobaczył, nie? I takie coś. Więc oddech na, na pewno jest mega ważny. E, pokarm dla ciała i duszy. Żeby jeść jedzenie żywe, naturalne jedzenie. Wiem, że teraz na pewno jest to dość utrudnione, patrząc, co mamy w supermarketach i patrząc na tą całą chemię, na zatrute jedzenie, przetworzone.
Ale myślę, da się jakoś to pogodzić. osiemdziesiąt procent zdrowego, dwadzieścia procent no tam już ujdzie, ujdzie. Jak zjadłam sobie zupkę chińską ostatnio, była pyszna. <laughs> No, chyba mówiłam o tym w poprzednim filmiku. No, że zeżarłam zupkę chińską i była naprawdę dobra. No, ale sobie pozwalam czasami. E, słuchać fajnej muzyki. Mm, taka, która koi. Najlepiej ta, która ma częstotliwość czterysta trzydzieści dwa hercy. I słuchajcie, jest, jest na internecie tyle teraz tego, tyle pięknych piosenek, wysoko wibrujących. Bo kiedy naprawdę słucha, słucha się takiej muzyki, to to ciało czuć, czuć harmonię i czuć taki spokój, który cię otacza i czuć właśnie tą lekkość. Ja wam bardzo polecam. U mnie, na, u mnie w kosmosie znajdziecie playlistę, która się nazywa Divine Mother i tam jest mnóstwo piosenek pozytywnych, wysoko, wysoko wibracyjnych. Naprawdę polecam. Kolejne, myślę, że to jest też ważne, ruch i ekspresja. Może lubisz tańczyć, może ćwiczysz jogę, a może śpiew, może spacer wolisz, czy wyjść sobie na rower, ale energia musi płynąć. Zatrzymana energia to stagnacja. Tworzą się zatory i też jest ciężko. No i kochani, moja, moja cudowna wdzięczność, wdzięczność jako reset i wdzięczność naprawdę to najkrótsza droga do zmiany wibracji. Naprawdę. <clears throat> Dlatego dla mnie ten rytuał wdzięczności, który mam, jest mega ważny i chcę, chcę was zaradzi, zarazić wdzięcznością. Wdzięczność, wdzięczność, wdzięczność. Powiedz dziękuję za cokolwiek. Naprawdę to otwiera. A jeszcze najlepiej jak powiesz to trzy razy. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. To już w ogóle jest magia. No. No i też fajnie unikać chaosu informacyjnego. Twoja wibracja jest delikatna. Mm, najlepiej chronić się właśnie przed nadmiarem, hałasem, mediami, czyli telewizją, tym, co tam leci, wiadomościami przede wszystkim, no, no i ludźmi, którzy cię zamykają. I wiem, że to nie jest czasami łatwo odciąć się od ludzi, których znamy latami, ale jeżeli coś z nami już nie rezonuje, no to chyba najważniejsi jesteśmy my w tym wszystkim. To i jak my się czujemy, I czego my chcemy. No, hmm, także tak, kochani. I na zakończenie zrobimy sobie w sumie taką małą afirmację z oddechem. <clears throat> Ja sobie odchrząknę. Chciałabym, żebyś w sumie, nie wiem, usiadł sobie wygodnie. Usiadła. A może wolisz postać? Poleżeć? Możesz zamknąć oczy. Weź wdech i wydech. Pozwól swojemu ciału się rozluźnić. Poczuj, że jesteś energią. Poczuj, że jesteś częstotliwością miłości. I poczuj, że możesz wybierać. I powtórz w sobie: wybieram częstotliwość miłości. Moja energia uzdrawia. To, co wysyłam, wraca do mnie z miłością. Jestem światłem, jestem pulsem źródła, jestem harmonijną wibracją wszechświata. Możesz zostać jeszcze chwilę w tej przestrzeni i kiedy będziesz gotowa, gotowy, wróć powoli. <sighs> Bardzo dziękuję, że jesteś i pamiętaj o tym, że Twoja energia zmienia świat. Do usłyszenia. Pa, pa. Ściskam Was mocno. Namaste. Pa, kochani. O.